Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie kontynuacja prac związanych z budową wiaty na drewno. W zasadzie dwa dni już pracowaliśmy nad pokryciem dachu, więc pokażę to, co udało się do tej pory zrobić. W zasadzie to nawet nie były dwa dni, dwa, dwa kilkugodzinne popołudnia. No a później będzie oczywiście trochę bieżących prac związanych właśnie z pokryciem dachu membraną, łatami. Ale to za chwilę. Zanim przejdziemy do właściwego materiału, to e, chciałbym powiedzieć, że bardzo dziękuję wszystkim widzom, subskrybentom e, mojego kanału. E, mój kanał niedawno osiągnął już ponad tysiąc subskrybentów, no i to, to jest coś, czego bardzo się cieszę i czego się nie spodziewałem, e, kiedy zaczynałem nagrywać filmy na YouTube'a. E, bardzo jest mi miło, że jesteście ze mną, jesteście też pozytywną społecznością. W zasadzie nie spotkałem się z hejtem, a wszystkie komentarze, które dajecie, to są naprawdę pozytywne komentarze z aprobatą albo z e, jakąś konstruktywną krytyką, podpowiedziami. To jest naprawdę super. Za te komentarze jestem szczególnie wdzięczny i mm, no cieszę się, że moje filmy mogą kogoś inspirować, e, że mogą e, no, być pouczające czasami. Może nie jestem specjalistą, nawet na pewno nie jestem, jestem amatorem, no ale cieszę się, że przynajmniej niektóre treści na moim kanale mają jakąś taką wartość merytoryczną i że mogą też dla kogoś być przydatne. Także jeszcze raz dziękuję. No i zapraszam teraz na część związaną z pokryciem dachu membraną. Na ostatnim filmie skończyliśmy na krokwach, a tu jak widzicie jest już trochę dodatkowych elementów. Czyli tak, są jętki poprzykręcane. Jest deska zarynnowa, za chwilę pokażę bliżej, jak to tam wygląda. No i przybiliśmy już dwa pasy membrany, trochę kontrłat i łat. Także to jest mniej więcej dwie trzecie pracy. Już tutaj z prawej strony też trochę przygotowaliśmy. No mamy nadzieję dzisiaj ten dach dokończyć. A teraz właśnie pokażę bliżej, co tu dokładnie się dzieje na tym dachu. Czyli tak, tutaj na końcu krokiew zamontowana jest deska zarynnowa. Do tej deski później montuje się renajzy i rynnę. Yy, oprócz tego na krokwach przybiliśmy takie drewniane kliny. Pokazywałem to w poprzednich filmach przy budowie wiat z jacuzzi i z czanem.
że takie elementy trzeba tutaj zamontować. Membrana musi być nad łatą, po to, żeby później tą wodę, która po niej spływa, odprowadzać do rynny. No bo to teoretycznie powinno być suche, ale w praktyce no to na blasze skrapla się woda i po prostu ta woda spływa po membranie. Więc tutaj jest klin wycięty z kontrłaty. Tutaj przybiliśmy jeszcze taką dodatkową deskę, która podtrzymuje membranę, czy deskę, kontrłatę w zasadzie, która podtrzymuje membranę, bo zauważyliśmy, że przy poprzednich konstrukcjach tutaj w tym miejscu na membranie zbierała się woda, a tutaj przez jakiś czas jeszcze nie będzie blachy, więc będzie tylko membrana. No i dzięki temu, dzięki takiemu układowi membrana jest wyprowadzona nad łatę. A dalej jest już tradycyjnie kontrłata przybijana, kontrłata i łata. Także tak to wygląda. Mamy łaty i kontrłaty wycięte z, z odpadów tartacznych, także musimy je łączyć. Stąd tego nie widać, ale to są takie krótkie odcinki dwumetrowe. No ale mimo wszystko, że to łączymy, to wychodzi to całkiem równo. Od wewnątrz wygląda to tak. Membrana jest na zakładkę około piętnastu centymetrów. Z drugiej strony kontrłaty są, nie kontrłaty, tylko krokwy są krótsze, więc, więc nawet wyżej dojdzie ten drugi pas. No i na środku jeszcze będziemy musieli zrobić taki pas pewnie z połowy szerokości membrany, który będzie spinał obie strony. Także dzisiaj skupimy się na drugiej stronie. Zaczęliśmy już trochę działać tutaj. Z tej strony udało nam się do tej pory zamontować tą pierwszą łatę. Także teraz ta kontrłata, o której mówiłem na tym, na tym klinie, a następnie membrana, kontrłaty mocujące membranę i łaty. Łaty przybijamy w odstępie trzydzieści dziewięć centymetrów. Tak mniej więcej nam wychodzi. Będzie chyba sześć czy siedem łat po długości. Także bierzemy się za dalsze prace. Będzie potrzebny jeszcze. A ten następny to cztery i pół metra i na pół.
Tam za krótko musi iść. Na razie ze dwa razy tylko. I tak może tak. No tak.
Pierwszy pas z tej strony przyczepiliśmy na razie zszywkami. Teraz wytniemy kontrłaty i będziemy je nabijać na kolejne kroki. I tutaj też widać, jak ta membrana się układa. Tutaj jest spadek. Nie powinna się tworzyć żadna, żadna kałuża z wodą, żadne zagłębienie. Także woda będzie dobrze spływała w tej membranie. Masz, jeszcze już potrzebujesz?
No bardzo.
Może być i tak. Zaczynamy bić łaty z tej strony, trochę niewygodnie. Albo nawet bardzo niewygodnie, bo tutaj są krzewy i nie ma dostępu z tej strony, także od góry trzeba to robić.
Kasę przyjemnie.
Ale dla wujka rzeczy niemożliwych nie ma w zasadzie.
Są.
<laughs>
Parasola mi się nie udaje w niektórych miejscach otworzyć. Na przykład na peronie.
Na przykład na peronie.
Pokaż, jak równo, równo to jest. To tutaj skosy zresztą.
No jest, równiej nie będzie.
Dach jest już prawie pokryty, ale trochę łat nam zabrakło, więc trzeba będzie domalować. I pewnie dokończymy w najbliższy weekend. Przybijamy ostatnie łaty. Zaraz już pokrycie dachu będzie gotowe, oczywiście bez blachy.
Ty, on tak nagrywa, kurczę, te filmiki.
Ostatnie łaty przykręcone. Za chwilę pokażę z góry, jak ten dach wygląda. Ale tu jeszcze w międzyczasie działaliśmy przy słupkach działowych. To będą słupki, które będą między przegrodami na drewno. Mieliśmy taki materiał rozbiórkowy, trzeba było te słupki łączyć, więc te słupki też wycięliśmy. Od dołu wbite są pręty dziesiątki, to będzie po prostu wsadzone w otwór w betonie. No a od góry będą przykręcone do, do tych belek. Na każdej takiej belce będą dwa słupki i później na tym będzie konstrukcja, do, o którą będzie opierane drewno. Tak to wygląda, że to zostało przygotowane. I zaraz ten dach pokażę. Tak wygląda konstrukcja dachu z góry. A tam mały pomocnik. Też macha do widzów. <laughs> O, o, fajnie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następne. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to też zachęcam do naciśnięcia tego przycisku subskrypcji. Dziękuję i do zobaczenia następnym razem.